Boże wejrzyj ku wspomożeniu memu, a nie pośpiesz ku ratunkowi memu, chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Pokłońmy się Jezusowi Chrystusowi Synowi Bożemu, który był posłuszny Maryi i Józefowi Świętemu. Jezu Maryjo Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu Maryjo Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu Maryjo Józefie, oświecajcie, oświecajcie, <kritic> oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu Maryjo Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu Maryjo Józefie, oświecajcie, Maryjo, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu Maryjo Józefie, oświecajcie tam, nam, Jezu nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Pomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu, Maryjo, Józefie. Oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu, Maryjo, Józefie. Oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu, Maryjo, Józefie. Oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu, Maryjo, Józefie. Oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Ojcu i synowi i duchowi świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pokłońmy się Jezusowi Chrystusowi, Synowi Bożemu, który był posłuszny Maryi i Józefowi Świętemu. Jezu Maryjo Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu Maryjo Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu Maryjo Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu Maryjo Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu Maryjo Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu Maryjo Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, nas. Jezu Maryjo, Pomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu Maryjo Józefie. Oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu Maryjo Józefie. Oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu Maryjo Józefie. Oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu Maryjo Józefie. Oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze i na wieki, i wieków. Amen. Pokłońmy się Jezusowi Chrystusowi Synowi Bożemu, który był posłuszny Maryi Józefowi świętemu. Jezu Maryjo Józefie. Oświecajcie, tego... Oświecajcie, Oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu Maryjo Józefie. Oświecajcie do pomagajcie nam, nas, dopomagajcie na nam, do nam, ratujcie nas. Jezu Maryjo Józefie. Oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu Maryjo Józefie. Oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu Maryjo Józefie. Oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu Maryjo, Józefie. Oświecajcie nas, ratujcie nas. Pomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu, Maryjo, Józefie. Oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu, Maryjo, Józefie. Oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu, Maryjo, Józefie. Oświecajcie overseas. nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu Maryjo Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Pokłońmy się Jezusowi Chrystusowi Synowi Bożemu, który był posłuszny Maryi i Józefowi Świętemu. Jezu Maryjo Józefie, <Muzyka> oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu Maryjo Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu Maryjo Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu Maryjo Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu Maryjo Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu Maryjo Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Oświecajcie nas Pomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu Maryjo Józefie. Oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu Maryjo, Józefie. Oświecajcie nas, dopomagajcie nam, nam, ratujcie nas. Jezu Maryjo, Józefie. Oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu Maryjo, Józefie. Oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pokłońmy się Jezusowi Chrystusowi, Synowi Bożemu, który był posłuszny Maryi i Józefowi Świętemu. Jezu Maryjo Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu Maryjo Józefie, oświecajcie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu Maryjo Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu Maryjo oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu Maryjo Józefie, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu Maryjo oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu Maryjo oświecajcie nas, nas. Pomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu Maryjo Józefie. Oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu Maryjo Józefie. Oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu Maryjo, Józefie. Oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Jezu Maryjo, Józefie. Oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak, jak była nie. na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.